Jak to pan, zacznijmy od tego, jak to pan rybak męczy się z superdachem, kurwa, w pociągu.
Wolko, wolko!
Walcz, rybak, walcz!
Zakręć go, zakręć go!
Mamy jakiegoś łosia, który tam idzie. Przeszedł jakiś skurwysyn jebany.
Jak to się robi?
Ej, ziomuś! Chuj, chyba nie słyszał.
Co robisz, kurwa?
Już czego się kurwa?
No jest drugi.
Weź no tu otwórz. Stary, jak to? Tą czy w tą?
Na dół. Na dół, walcz rybak, no walcz, kurwa. Pójdź tam jakimś, kurwa, podmasy ten.
Co on, kurwa?
Jak to się nazywają kurwa?
Jak to się robi?
Ci się nazywają te, kurwa.
Potrzymaj. Potrzymaj, potrzymaj. Jak to? W tą czy w tą?
Na dół!
Jest Czesiu.
Kurwa, spierdalaj mi z dół!
Czesiu, o chuj ci biega teraz.
Nie idzie tego. Ej, wytnij to, wytnij to.
Czesiu, o co ty walczysz, mi powiedz.
Stary, nie da się, kurwa.
No walcz, kurwa, dalej z tym.
Stawik to, kurwa, spróbuj ty! Spierdalaj, kurwa, z tym aparatem.
Co jest takim aparatem?
Nie da się.
Chuj strzelą jak kurwa!
Tylko to umie? Czesiu, co zajebałeś się mułem, Czesiu.
No kurwa.
Nie, kurwa, ciebie słucham.
Jesteśmy w Stanach.
Chce mi na nogi skacze, kurwa, jak pojebany.
No.
Spierdalaj z tym oknem.
Nie walmułem butem, kurwa.
Nie, loszek, patrz, żeby ci logo otworzył, kurwa.
Loch, kurwa, śpi. No już nie żyje, patrz tu.
Weź pan pobodzi, dalej lecimy.
Ja
Jak to otworzyć?
No na dół, kurwa!
No a jak ja to kurwa?
Ja też nie będę tego otworzył, nawet nie
dupę mu palca u nogi wsadzam, ale jemu...
A ty palisz, kurwa.
Przygłosić tylko.
Loszek! Loszek! Budzimy cię do sytuacji kryzysnej. No ja pierdolę, kurwa, zaraz wyjebę szybę. Chodź no tu. Weź go obudź, kurwa.
Ale on to lubi, suka jebana.
Kurwa, patrz, jak się wie.
Dawaj no, kurwa, otwieraj te okno jebane.
Stary, no i nie idzie.
A!
No zobacz, kurwa.
A nie wiem. Ale wyjebałem, jak blisko we głowie.
No i wysiada. No nie da się, kurwa. No stary, no.
Tak poza tym temat dzisiejszego programu nosi nazwę Wiosna Cienoma 08-09 DDC.
Patrz, kurwa, widzisz to?
Dół mi się pali.
Ciemno, wiosna.
Cieno mam. No stary, no zobacz.
Wiosna, ciemno, a, ma, a!
No zobacz.
Czesiu, kurwa, ci zajebę zaraz będę.
Losek, kurwa, obudź się i otwórz szybę, tak.
Ej. Wal, wal, szybko wal, kurwa. A, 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 a!
Zaraz się spuści, chujebany.
Ej, stary, ja bo tu...
Moja noga.
Weź gloska obudź, żeby to, kurwa, uderzył.
Czekaj, ej ty, patrz. Chuj loch.
A,
Ja ci palca w dupę wsadzę. Masz, kurwa, masz, suko! Masz, kurwo!
Ty! Weź no tą bajkę.
Otwórzcie to, bo to jest gorąco, że jak tam skurwysyn.
Stary.
Trzymaj razem, na dół.
No, stary.
Walczą, walczą.
I co?
Co?
Ej, chcesz palek, ty masz palec?
Wstawaj, kurwo!
Jakieś 15 minut.
Tu masz palec?
Weź no to!
Tu masz palec?
Odmór się, kurwa, no.
No chodź no tutaj, chodź tutaj, kurwa!
Pozbierać to okno, kurwa.
Okno, okno. Ja będę się. Daj, no, daj no
Uuu, kurwa.
Kurwa!
pomagaj.
Piwo się leje, kurwa, ła!
Kurwa,
To moje. <laughs> No to lipa. Dzień dobry.
Dobry.
O kurwa.
Dowód osobisty poproszę. Będzie 500 zł maksymalnie.
Jeszcze. Weź to mi tam zjadzi.
Weź to.
O skurwysyn. Wyprawki nie będzie.
Nie no.
Wyprawki nie będzie. Mandacik 500 zł. Dla wszystkich?
Dla każdego. Po 500 zł.
O skurwysyn.
Dla każdego? No z jakiej racji?
Dlaczego?
Za tylko nie mieć, nie wyznaczone.
A kto tu pali papierosy?
Ja się tu przysiądę, to paliłem, trzeba, no. Nie mogę się przysiąść tu?
Zobaczę się na fajkę.
Ja się tutaj przysiądę, ja nie palę, no ja w ogóle oczywiście
Książeczki poproszę.
Książeczki.
nie palę, no w ogóle ten, bo tutaj koledzy palą albo ten, to.